Jeśli w Funduszu Sprawiedliwości doszło do rzeczywistych nadużyć, należy je wyjaśnić, powiedział PiotrMüller, poseł PiS, kandydat partii do Parlamentu Europejskiego i były rzecznik rządu w programie Gość Radia Z.
Ale po co pisać ustawę, skoro i tak wiadomo, że prezydent by ją zawetował?
Nie no, rozumiem, że na wszystkie możliwe projekty ustaw w tej chwili może Platforma Obywatelska coś takiego powiedzieć. To jest wygodną wymówką oczywiście.
Ale tak by było, no przyzna pan, że tak by było.
Nie wiem, zależy jaki by był projekt, czy jakby wyglądało połączenie, jakby wyglądało wybieranie prokuratora generalnego w nowych rozwiązaniach prawnych. Więc akurat tutaj nie jestem przekonany, że pan prezydent by zawetował.
Czyli premier Morawiecki się w ogóle nie spotykał z prokuratorem generalnym Zbigniewem Ziobro.
Ale nie mówię o tym, pani redaktor. Ja tylko twierdzę, że, że Donald Tusk jest dobrze poinformowany i on to pokazuje nawet na tym Twitterze, który pani przed chwilą...
Nie no, bo... A premier Morawiecki nie był.
No, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, nie był, to po- mogę pani absolutnie zagwarantować.
No zresztą, no przecież też media donosiły, że będzie jeszcze kolejny wniosek i prawdopodobnie, jeśli chodzi o uchylenie immunitetu, i być może będzie dotyczył właśnie, media tak spekulowały, wiceministra Romanowskiego.
Czekam i wtedy będziemy... Być może i wtedy oczywiście należy go przeanalizować, bo faktycznie do tej pory na razie mówimy o em, dyskusji medialnej, ale niepokojącej, żeby była jasność, ja nie bagatelizuję tej sprawy, która w tej chwili jest w mediach i uważam, że ona wymaga wyjaśnienia, tak aby opinia publiczna poznała w tej sprawie fakty. Łatwiej będzie to...
Ale mówimy teraz o taśmach dyrektora Mraza, byłego dyrektora z Ministerstwa Sprawiedliwości.
Tak, mówię też o tych. Tak, mówię też o tych nagraniach pana Mraza, który zresztą, no, jak rozumiem, sam jest zainteresowany, żeby potencjalnie nie mieć postawionych zarzutów, więc też będzie wiele rzeczy dzisiaj mówił, ale jeszcze raz mówię, nie bagatelizujemy tego i należy tę sprawę wyjaśnić, a to będzie możliwe, jeżeli jakiekolwiek zarzuty wobec kogokolwiek z polityków będą postawione, bo na razie nie są.
Gość po prostu chce zostać liderem łże prawicy, nie? Tak jak jego tatuś, ruski agent, a on nie wiem jaki, niemiecki albo jedno i drugie. No tak wiceminister Romanowski, wtedy jeszcze był wiceministrem sprawiedliwości z suwerennej Polski, rozmawiał z właśnie z byłym dyrektorem z Ministerstwa Sprawiedliwości, który nadzorował Fundusz Sprawiedliwości, Tomaszem Mrazem. Będzie jakiś pozew na przykład ze strony byłego premiera?
Powiem w ten sposób. Co do świętej pamięci już Kornela Morawieckiego, to niech jego czyny przemówią, czyli to, że walczył w opozycji antykomunistycznej, to, że był więziony w czasach komunistycznych i działał przeciwko Rosji, no bo działał przeciwko systemu systemowi komunistycznemu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Ja mam nadzieję, że niedługo będziemy w stanie zweryfikować, czy to są prawdziwe taśmy. Jeżeli tak się stało i ta wypowiedź...
A dlaczego miało być nieprawdziwe?
I teraz niech pani mi do tego dokończy. Co do tej drugiej wypowiedzi, to do, że tak powiem, do końca kampanii wyborczej raczej się chcę powstrzymać od mocnego komentarza, ale myślę, że jeżeli by to się potwierdziło, że takie rzeczy mówił wiceminister wobec premiera, to powinno się uczy, użyć mocnych słów.
No ale to też świadczy o tym, jak wyglądały relacje wewnątrz obozu tak zwanej Zjednoczonej Prawicy.
Jedynie o kim świadczy, to o tym, kto wypowiada słowa.
A czy to jest koniec Solidarnej Polski? Przepraszam, suwerennej Polski.
Ja nie jestem w Suwerennej Polsce, więc niech pani zapyta przedstawicieli Suwerennej Polski. Nie wydaje mi się, żeby to był koniec tej partii politycznej. Jak widać, przedstawiają argumenty na swoją obronę i mam nadzieję, że będą mogli to robić pod warunkiem, że wreszcie ktokolwiek postawi rzeczywiste zarzuty, bo na razie, tak jak mówię, w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, poza tą sprawą Michała Wosia, o której pani wspomniała, zarzutów żadnych nie ma wobec e, polityków.
No to na razie, jak pan zresztą sam zauważył. A czy Banaś i Morawiecki to była, to, to była jedna klika?
Tak, ale no łatwiej będzie... Kto?
Banaś i Morawiecki, czy to była jedna klika?
Pani redaktor, nie wiem, w jakim zakresie pani to mówi. Jeżeli w tym zakresie, że w momencie, w czasie, w czasie, kiedy...
Tutaj też posiłkuję się tym, co, co słychać na, ta, na, taśm, na taśmach dyrektora Mraza, że były wiceminister Romanowski mówił, że ataki na Fundusz Sprawiedliwości są tak grubymi nićmi szyte, że jest przekonany, że są inspirowane przez ówczesnego premiera oraz szefa N I K.
Aha, rozumiem, że jak Marian Banaś atakował pana premiera Morawieckiego, to rozumiem, że też sam sobie prosił Mariana Banasia, żeby go atakował, tak?
To właśnie to jest jedna klika, jak mówił.
Bo to bardzo skomplikowane.
No a premier Morawiecki nie atakował ba- prezesa Banasia też.
Nie, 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 no ale, no, no ale to, to mówię, no to jaka to jest logika w tej wypowiedzi, którą pani cytuje? No to jest absurdalny zarzut.
Czyli rozumiem, że akurat ten pierwszy cytat, który w, przytoczyłam, rozumiem, że w żaden sposób nie dotknął byłego premiera Morawieckiego.
Z premierem akurat nie rozmawiałem o tym cytacie, w związku z tym nie wiem, jaką ma reakcję osobistą na ten temat. Ja mogę o swoich powiedzieć jeszcze raz. Podkreślić dokonania Kornela Morawieckiego, który był więźniem politycznym w czasach komunistycznych i walczył przeciwko systemowi komunistycznemu, to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, no ze względu na toczącą kampanię wyborczą nie chcę wypowiadać mocniejszych słów w sprawie tej drugiej wypowiedzi, choć jeżeli ona by się potwierdziła, no to yy, musiałbym pewnie coś takiego powiedzieć. Chyba że to jakiś dziwnego rodzaju poczucie humoru pana ministra, ale może sam to skomentuję.
No ale z tych taśm wynika jasno, że Fundusz Sprawiedliwości był traktowany jednak jak prywatny folwark i taka partyjna skarbonka.
Dlatego powiedziałem to, co powiedziałem na samym początku, że nie wolno tej sprawy ignorować, trzeba ją wyjaśnić. Jeżeli były jakiekolwiek nadużycia rzeczywiste, to te osoby powinny, powinny ponieść odpowiedzialność. Natomiast chciałbym, żeby takie coś się odbyło w procesie cywilizowanym, bo na ten moment pan Roman Giertych, którego, którego też prokuratura chciała oskarżyć o różnego rodzaju działania, jest mecenasem pana, który sam mógł mieć postawione zarzuty i ten pan Mraz w tej chwili oskarża wszystkich dookoła, bo chce uciec sam przed odpowiedzialnością karną, więc siłą rzeczy no, ciężko się wierzy takiej osobie.
No ale, ale to nie znaczy, że musi po prostu, zwłaszcza, że są nagrania, no to, to pewnie są również dokumenty, no to przepraszam bardzo, jeśli są nagrania, to <laughs> sądzi pan, że to tak można zmanipulować jak Pegasus?
Ale to ja w tej chwili widzę...
<laughs>
Różne rzeczy można zmanipulować, natomiast chciałbym, żeby materiał dowodowy przedstawiła prokuratura, bo na razie to nie jest, przynajmniej oficjalnie, żaden materiał, który jest zgromadzony w prokuraturze. No, na, na ten moment to są przecieki medialne.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.
Ale jeszcze zapytam o sprawę ministra, byłego ministra zdrowia Adama Niedzielskiego. Ma już zarzut.
Ma już zarzuty przekroczenia uprawnień.
To chyba w sprawie dotyczy pana lekarza jakiegoś, tak? O ile dobrze pamiętam, bo tak.
Tak, sierpień ubiegłego roku, kiedy to ówczesny minister zdrowia, zresztą nominat, to akurat był nominat premiera Morawieckiego, zamieścił w internecie informację, że lekarz z Miejskiego Szpitala w Poznaniu, który komentował w mediach problemy z wystawianiem recept, no, miał wystawić na siebie receptę na leki z grupy psychotropowych i przeciwbólowych.
Ja uważam, że tamta zresztą tamta, tamten wpis był błędem. Zresztą to kiedyś powiedziałem osobiście panu ministrowi Niedzielskiemu. Natomiast czy z tego tytułu powinna być odpowiedzialność karna, to jest zupełnie inna kwestia. Nie czuję, żeby to było na odpowiedzialność karną, ewentualnie na jakąś um, karę finansową, która była, nie, która chyba przez U O D O została nadana nawet na pana ministra.
No przekroczenie uprawnień, przekroczenie uprawnień. No bo skąd? No dobrze, ale skąd w takim razie minister, ówczesny minister zdrowia miał takie informacje? No musiał mieć dostęp po prostu do takich danych, do ścisłej, no, no,
Tego nie wiem, tego nie wiem, w, w jaki sposób wtedy wszedł w ich posiadanie, czy to przez system, czy przez jakieś...
no, no właśnie dlatego, że był ministrem zdrowia.
Tego nie wiem, bo niekoniecznie musiało tak być.
A, jak, a, a w jaki sposób mógł to wprowadzić?
Na przykład kto inny lekarz mógł poinformować, albo ktokolwiek, nie wiem, mogła tak...
A, że donos, tak?
No, no pani redaktor, jestem w stanie sobie wyobrazić taką sytuację, ale no, tak jak mówię, w tej sprawie też powinna e, po prostu odbyć się normalne, normalne postępowanie, w którym pan minister będzie mógł to wyjaśnić.
A, no, no.
No, dzisiaj, jak rozumiem, te wszystkie, te, ta, taka aktywność prokuratury wyjątkowa jest spowodowana tym, że chcą taką serię zrobić materiałów na ten temat. No i tyle, no, tak to widzę w tym momencie. A jednocześnie w tym samym czasie jest wycofany wniosek o uchylenie immunitetu pana marszałka Grodzkiego w lutym, tak tuż po przejęciu przez pro, przejęciu prokuratury i tak dalej, i tak dalej. No więc no, w tej chwili tak niestety wygląda funkcjonowanie prokuratury, ale jeszcze raz podkreślę,
No ale nie ma dymu bez ognia. No są chociażby te nagrania. No generalnie trudno je, trudno je zignorować.
dlatego ja ich nie ignoruję. Jak pani widzi, akurat tutaj nie jestem jakoś szczególnie...
Albo pan minister Niedzielski, który nie przyznaje się do niczego, no ale przecież napisał to, co napisał. Przecież musiał się podać do dymisji. Wtedy.
No tak, podał się do dymisji wtedy.
Mm, no tak, musiał się podać do dymisji. No co prawda nie chciał, ale musiał. Został do tego zmuszony i musiał. Radosław Sikorski tak komentuje. Mm, chciałbym uświadomić koleżankom i kolegom z PiSu, że jeżeli byli świadkami przestępstw, to żeby uzyskać status małego świadka koronnego, trzeba złożyć wiarygodne zeznania. Radzę się pospieszyć.
To Roman Giertych chyba, czy Radosław Sikorski.
Nie, Radosław Sikorski, szef M S Z-u.
O, to kurczę, nie wiedziałem, że w takim tandemie działają. No co ja mogę powiedzieć? No to oczywiście będą tego typu sztuczki robić. No niech pani zauważy, że my cały program rozmawiamy w tej chwili. Nie mam tego za złe, prawda, o, te, o tych sprawach, a nie rozmawiamy o kwestii, nie wiem, dyrektywy budynkowej, podwyżek za ceny prądu od pierwszego lipca.
Wie pan, ile, wie pan, ile razy tutaj rozmawiałam o dyrektywie budynkowej?
To, ale nie ze mną, widzi pani.
No.
A to jest ważny temat. A o podwyżkach cen prądu i ogrzewania od pierwszego lipca i tak dalej. No, to jest taki, taki proces, który robią, żeby no, zmieniać agendę polityczną. Ja to rozumiem i jakby takie wilcze prawo rządzących.
Czyli rozumie pan, czyli, czyli pana zdaniem To są takie wrzutki medialne generalnie, żeby dziennikarze o tym nie rozmawiali w studiach radiowych, telewizyjnych i wszelakich, tak?
Nie, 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 żeby nie, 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 momencik, no nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby rozmawiali. Oczywiście, żeby rozmawiali, tylko chodzi o proporcje. Będą tą machinę uruchamiać po to, abyśmy o tym dyskutowali. I ja, tak jak mówię, nie mam za złe tego dziennikarzom, tylko ja wiem, jakie są intencje tych osób, które to robią, po prostu polityków, którzy to robią.
Ponieważ sam byłem rzecznikiem e, <laughs> rządu i jestem z Prawa i Sprawiedliwości politykiem i wiem, jak to się robi generalnie.
Ustawianie agendy, ustawianie agendy politycznej to jest coś, co po prostu politycy robią, tak.
No tak, także jak, byli, jak są z Prawa i Sprawiedliwości. No ale to już nie jest wrzutka, no po prostu to jest fakt, że Daniel Obajtek, były prezes P K N Orlen, miał się stawić przed komisją śledczą do afery wizowej i się nie stawił. Czy tak się powinien zachowywać kandydat na europosła? Po, no po prostu kpi sobie z takiej komisji, która jednak jest umocowana, by była powołana do życia ustawą.
Pani redaktor, ale, ale proszę bardzo, to oczywiście, że ustawą jest powołana, natomiast zacznijmy od tego, że jest...
Numer jeden na liście.
Niech pani zauważy tylko taką jedną, no co za niesamowity zbieg okoliczności. Za półtora tygodnia mamy wybory do Parlamentu Europejskiego. Daniel Obajtek jest um, jedynką na w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Akurat teraz wyjątkowo panu Szczerbie, również kandydatowi do Parlamentu Europejskiego, tym razem z Platformy Obywatelskiej, zależy na tym, żeby Daniel Obajtek się postawił przed komisją. No i jakby, jak, jak to widzę, no to oczywiście to jest oczywiste, po co to jest robione, po co jest to show robione.
No wie pan.
Um, I jakby zależało na wyjaśnieniu spraw, to by spokojnie poczekał pan Szczerba, ale pan Szczerba bardzo mu zależy na tym, żeby zostać posłem.
No ale lista przecież... Mhm. No ale to jest tak, że świadek będzie narzucał generalnie komisji, kiedy może przyjść wyżej.
Nie świadek narzuca, oczywiście, że nie, ale chodzi, ja tylko, ale ja pokazuję pani tylko,
Ale tak, no tutaj tak właśnie jest, no bo przecież list napisał pan Obajtek do przewodniczącego komisji i powiedział, że owszem, stawi się dopiero po wyborach, no.
jeżeli tak zdecydował, to oczywiście pewnie dostanie za to grzywnę i
Jeszcze rozumiem, że gdyby przedstawił, gdyby, gdyby przedstawił jeszcze, no, czyli po prostu kpi sobie, no, z komisji.
nie, pani redaktor, no ale to pani uważa, że jak pan Szczerba, który mu bardzo, tak jak mówię, zależy, żeby zostać eurodeputowanym, robi to wszystko tuż przed wyborami, no to robi to w oczywistej intencji, nie wyjaśnienia sprawy przecież.
No jednak tak, no. Ale Jarosław Kaczyński jednak generalnie się stawił, no to nie wiem, no to nie wiem.
Rozumiem, no i Jarosław Kaczyński, i premier Morawiecki na innej komisji i tak dalej.
A wezwanie, wezwanie, jeśli chodzi o wezwanie do przesłuchania przed komisją śledczą, yy, chciano dostarczyć na siedem adresów. W tym były adresy podane przez samego pana Obajtka organom ścigania. I co, pod żadnym go nie było?
Jestem przekonany, że Daniel Obajtek tak czy tak przed komisją się stawi.
No i co, prowadzi jakąś kampanię w, w Polsce?
Mm, nie wiem, no on jest z Podkarpacia, ja z Pomorza, w związku z tym chyba widziałem jakieś na Twitterze elementy kampanii, ale nie, nie, chyba był na jakimś festynie, ale ja zajmuję się swoją kampanią.
No właśnie, jakoś ostatnio nie widziałam, bo dzisiaj prze... no nie, no dzisiaj przeglądałam, to jakoś nie, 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 nic mi się nie rzuciło w oczy. Może to po prostu z ubiegłego tygodnia, no ostatnio to nic się nie dzieje. No Michał Szczerba jeszcze powiedział, że um, pan Obajtek ma pełną wiedzę o przesłuchaniu, co potwierdził publicznie i panicznie boi się przesłuchać przed odpowiedzialnością karną.
No, rozumiem, że pan, mi, pan poseł Szczerba bardzo <laughs> chciał dzisiaj spotkać Daniela Obajtek, Obajtka, ale jestem przekonany, że tuż po wyborach też się z nim spotka na komisji, na spokojnie, z mniejszymi emocjami politycznymi.
I unika wezwania. No i jeszcze okazuje się, że jest Nie, do niegospodarności również mogło dochodzić za poprzednich rządów w resorcie sportu. I N I K złoży zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie.
No, będziemy pewnie co chwilę słyszeć teraz z N I K u, z innych instytucji tego typu zawiadomienia, bo zawiadomienie złożyć to nie jest żaden problem. Zawiadomienie to ja mogę dzisiaj złożyć i powiedzieć, że jakiś minister robi coś złego i też będzie taki news medialny.
No tak, ale N I K też dużo wcześniej alarmowała już chyba w...
Najwyższa Izba Kontroli też może to zrobić. Marian Banaś, jak wiemy, jest ogro- ogromnym fanem Prawa i Sprawiedliwości, w związku z tym bez wątpienia będzie to robił.
No, zasiadał w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, nawet był przez chwilę, nawet dłuższą ministrem finansów, tak?
Um, i, i tyle. Natomiast, no widzi pani, zmienność, zmienność uczuć. Roman Giertych kiedyś był Roman Giertych był kiedyś wicepremierem w rządzie PiSu i widzi pani, uczucia się zmieniają.
A wcześniej był szefem Krajowej Administracji Skarbowem. No tak, ale, ale Roman Giertych nigdy nie był w Prawie i Sprawiedliwości, a Marian Banaś chyba był, z tego co pamiętam.
Natomiast hmm, nie wiem, czy członkiem partii był, ale nie wiem, czy był akurat, ale no, nieważne.
No właśnie, no właśnie. I N I K wcześniej alarmowała również, że można chodzić, dochodzić do niegospodarności i nawet do zachowań o podłożu korupcyjnym w Funduszu Sprawiedliwości.
Ale jeżeli złożą zawiadomienie, ale gdzie w funduszu?
No i co? I czy premier Morawiecki coś z tym zrobił? Nie, no bo to Banaś, bo to...
Nie, momencik, no ale pani redaktor, pra- e, państwo składa się z tak wielu części i instytucji, które też mają samodzielną odpowiedzialność za swoje działanie. Ministerstwo Sprawiedliwości i jakiś obszar odpowiedzialności, każdy inny resort ma swoją też odpowiedzialność. Niech pani nie oczekuje, że w, każdy, w każdych decyzjach uczestniczy szef rządu. Od tego są, jest administracja publiczna, aby brać odpowiedzialność za podejmowanie samodzielnych decyzji. Natomiast y, o tem, tej sprawie już rozmawialiśmy, a o tej, co pani teraz wspomniała, no to taka sama procedura. Jeżeli będą jakieś zawiadomienia, będą się odnosili ci, którzy podejmowali wtedy decyzję w tej sprawie.
A chciałby mieć pan swój samolot?
Nie, nie potrzebuję <laughs> samolotu.
No, <laughs> no bo dzisiaj prezydent Duda przewiduje, powiedział, że Polacy będą się bogacić, no i dlatego też będą mieli swoje samoloty, prywatne samoloty. No i dlatego też między innymi było potrzebne takie lotnisko jak C P K, żeby tam ludzie mogli po prostu yy, zaparkować i przetrzymywać swoje samoloty.
Tam myślę, że to takie większe będą raczej lądowały, natomiast inna sprawa, że oczywiście
No ale, ale też byłby taki użytek dla, dla zwykłych obywateli.
no, są małe też lotniska, nawet pod Słupskiem jest takie lotnisko rekreacyjne, w którym lądują małe samoloty, ale no, nie spodziewam się boomu na samoloty w najbliższym czasie.
Ale to chyba pana prezydenta chyba jednak trochę poniosła fantazja chyba.
No, jak rozumiem, w niektórych krajach jest więcej tych samolotów i jak rozumiem, w każdej konkurencji chcemy być wyżej.
No ale żeby to miało być takie bardziej no, na skalę masową, no może przesadzam na, na skalę masową, ale że, żeby to było jednak dość no, częstsze, bo ja rozumiem, że są na pewno tacy Polacy w Polsce, którzy najbogatsi, którzy mają swoje samoloty albo je wynajmują, dzierżawią, jak zwał, tak zwał.
No nie, wydaje mi się, że jednak
No ale żeby to było takie bardziej do, powszechne, dostępne, no to...
no myślę, że więcej osób się skupia jednak na lataniu mm, rejsowymi samolotami.
No poza tym chyba jednak dążymy do tego, żeby ograniczać liczbę lotów.
To zależy kto, bo akurat moja formacja nie jest jakimś szczególnym fanem ograniczania lotów.
No dobrze, a co pan, co pan jak chce pan się dostać do tego Europarlamentu, to co pan zrobi, żeby rzeczywiście, jeśli chodzi o tę dyrektywę budynkową, żeby ją złagodzić?
Przede wszystkim należy ją zmienić, bo ona w tej chwili stawia obowiązki dotyczące
No dobrze, ale do kiedy mielibyśmy dostosować własne, nasze domy?
To zależy, które, zależy w które, w które przepisy, o których mówimy przepisach.
Na...
Na przykład jeżeli o piecykach gazowych, to mówimy do dwa tysiące czterdziestym roku, ale jeżeli chodzi o budowanie nowych domów i mieszkań, to tam te przepisy wchodzą wcześniej, w związku z tym dokładnie tak.
Oczywiście, na początku do dwa tysiące trzydziestego.
Na
Dobrze, a jeśli ktoś ma stary dom, no to, do kiedy, to, to ile ma czasu, żeby doprowadzić do zeroemisyjności?
To zależy w którym obszarze. Część o termomodernizacji, część o, jeżeli chodzi o wycofanie na przykład piecyku, to ma do dwa tysiące czterdziestego roku, tak?
Mhm.
Natomiast tu chodzi o coś, o coś innego, o szerszą generalnie zasadę, że Unia Europejska próbuje narzucić pewne standardy dotyczące no, chociażby emisyjności na państwa, w których te zaległości są dużo większe, tak jak u nas. A jednocześnie też kilka lat temu jeszcze twierdziła, że piecyki są ekologiczne, tak? Piecyki gazowe. Było to promowane, było opłacane i tak dalej, nawet wymiana źródeł ciepła. Teraz twierdzą, że jest już inaczej. W związku z tym naprawdę ja bym po prostu życzył sobie, żeby Unia Europejska nie wchodziła w takie obszary. Po prostu nie regulowała tego. Można żyć w sferze, w której...
No ale, ale domy mają być zeroemisyjne.
No ale to jest koncepcja.
A co to znaczy, że mają być zeroemisyjne?
Ale to jest, kom-, to jest, komisji, to jest koncepcja komisji, że mają być zeroemisyjne.
Wyjaśnijmy to. Ale co to znaczy, że domy mają być zeroemisyjne?
Znaczy mają mieć bilans zerowy, jeżeli chodzi o emisję dwutlenku węgla. Na przykład jeżeli mamy, nie wiem, <clears throat> e, zużywamy jakąś określoną ilość, nie wiem, gazu, prądu i tak dalej, to żeby jego produkcja w bilansie później zamykała się w odpowiednim, na odpowiednim poziomie.
Nie no, gaz ma być docelowo w ogóle wyeliminowany, tak?
No tak, gaz ma być docelowo, no ale to, to jest chore.
Jeśli...
Znaczy to jest sytuacja, do której my nie chcemy się zgodzić, bo system gazowy jeszcze w dodatku, gaz ma jeszcze ważną rolę uzupełniającą, jeżeli chodzi o ogólny system energetyki w Polsce, czyli krótko mówiąc, tak samo jak i węgiel zresztą, węgiel ma większy, czyli krótko mówiąc elektrownie gazowe są stabilizatorami systemu energetycznego, ener-, elektrownie węglowe i elektrownie atomowe, jądrowe.
No dobrze, a gdzie troska o klimat?
Pani redaktor, można połączyć pewne rzeczy, a poza tym wiara w to, że że sama Unia Europejska jest w stanie wpływać na zmiany klimatyczne. Oczywiście rozumiem, że jest duża u niektórych, ale jeżeli chcemy troszczyć się o klimat, to można w różny sposób i można to zrobić takim kosztem, żeby nie dotykało to osób, które są najbiedniejsze. A w tej chwili koszty transformacji energetycznej przerzuca się na takie osoby właśnie, które na przykład do tej pory palą węglem albo mają właśnie te piecyki gazowe i tak dalej. To są duże koszty.
No od węgla to jednak mamy odchodzić. To również wasz rząd y, y, to zadekretował, tylko że no w, w, w późniejszym terminie, tak.
Ale chodzi o tempo, pani redaktor, tempo i wsparcie, jakie ma być w tym zakresie. I to jest podstawowa różnica. Jeżeli ktoś jeszcze niedawno wymienił piec na gazowy, a za kilkanaście lat ma go zmienić, rozumiem, że być może dla niektórych się to wydaje, że to jest niewiele pieniędzy, ale, no ale nie dla wszystkich.
No ma być dofinansowanie.
No właśnie o to chodzi. Nie dla wszystkich i nie w zakresie termomodernizacji. Mają być programy wsparcia, ale one nie będą powszechne. Nie będzie tak, że każdy będzie mógł z tego skorzystać. No i to jest problem. Ale my w ogóle, niech pani zauważy, że my w ogóle cofamy się jakby w tej dyskusji do zupełnie takiego miejsca, w którym uznajemy, że pewne rzeczy są oczywiste i trzeba je zrobić. Ja uważam, że nie są oczywiste. Uważam, że po prostu Unia Europejska w niektóre rzeczy nie powinna się wtrącać. Niech, jeżeli mieszkańcy uznają, że czy tam właściciel domu, że po prostu mu się to opłaca, bo się okazuje, że ceny, nie wiem, gazu będą wyższe w przyszłości, czy ceny węgla będą za duże, albo jakichś innych źródeł opału, to po prostu sam wpadnie na pomysł, żeby to jednak zmienić, bo będzie to dla niego tańsze po prostu.
Kamil pyta, dlaczego pan prezydent na koszt podatnika prowadzi kampanię wyborczą do, do Parlamentu Europejskiego na rzecz swoich kolegów? No na rzecz jednego.
A jak niby to się objawia? Bo to takie stwierdzenie, które...
No, no pojechał do Konina, no.
A nie, no super, no, że pojechał.
No Wielkopolska, no a z Wielkopolski kto startuje?
Ale to pan prezydent, rozumiem, że teraz po kraju nie może jeździć na czas kampanii wyborczej.
No nie, no ale no to taka, taka rozumiem, że taki przypadek, koincydencja. No akurat to, to stamtąd startuje pan e, Kolarski, czyli prezydencki minister.
Rozumiem, ale tam chyba były odznaczenia wręczane, tak? I to kogoś zabolało, że były odznaczenia prezydenckie wręczane.
Mhm.
W różnych częściach kraju są wręczane, w związku z tym naprawdę no, można szukać różnych zarzutów do pana prezydenta, ale te akurat są nietrafione.
A jak to się stało, że szpital, w którym był operowany prezes Kaczyński, dostał w ciągu pięciu lat dotacje z Funduszu Sprawiedliwości, które sięgały niemal osiemnastu i pół miliona złotych?
Panie redaktor, ja ostatnio właśnie miałem ten program, w którym o tym mówiłem i to powtórzę. To jest tak, że jak rozumiem, teraz żaden szpital, w którym był leczony jakikolwiek polityk, nie będzie mógł dostać dotacji, bo będzie podejrzenie, że to wynika z tego, że on tam był leczony. No przecież to jest jakaś kuriozalna sytuacja. I tak jak mówię, można stawiać wiele różnych zarzutów wobec Funduszu Sprawiedliwości, ale to, że współfinansował szpital, zakup sprzętu tam jakiegoś chyba konkretnego, z którego korzystają lekarze, pacjenci, no to jeżeli ktoś z tego robi zarzut, no to jakby no naprawdę, no kulą w płot, kulą w płot.
No ale osiemnaście i pół miliona, przyzna pan, że kwota jest naprawdę niebagatelna. Tutaj.
No to powiem pani, że dużo większe kwoty szpitale za naszych czasów dostawały, dużo potężniejsze w całej Polsce, więc osiemnaście i pół miliona złotych akurat to jest duża kwota oczywiście, ale na tle różnych dofinansowań na szpitale to jest kwota nieszczególnie wysoka.
A jaka jest teraz atmosfera w Prawie i Sprawiedliwości? No bo właśnie po tych taśmach dyrektora, byłego dyrektora Mraza, no yy, Krzysztof Jurgiel trochę namieszał. No to jaka jest teraz atmosfera w Prawie i Sprawiedliwości?
Pani, no jesteśmy przed trudnymi wyborami, więc się mobilizujemy. No teraz w tej chwili jest mobilizacja na ostatnie półtora tygodnia kampanii wyborczej.
No, no, no ale przecież słyszeliście, co na przykład Romanowski was opowiadał.
Rozumiem, ale jestem w polityce już nie najkrócej i różne słowa od różnych polityków słyszałem i w związku z tym to nie jest tak, że na każde muszę reagować jakoś panicznie. Natomiast o tych, co pani wcześniej wspominała, to jeżeli te taśmy się potwierdziły, no to bym musiał powiedzieć mocno, jeżeli by to nie było w formie jakiegoś dziwnego, głupkowatego żartu pana ministra.
Ale dlaczego pan cały czas, że tak powiem, próbuje podważyć ich wiarygodność? Jak na przykład pokazywały się taśmy, jak pokazały taśmy się Sowy i Przyjaciół, to zawsze braliście to za dobrą monetę, że absolutnie to jest prawda objawiona i to, że były podsłuchy nielegalne, a co tam?
No muszę założyć, tak, wie pani redaktor, no. Mhm. Chciałbym po prostu wierzyć, że część z nich przynajmniej nie jest prawdziwa, bo jeżeli by była prawdziwa, to byłbym bardzo zmartwiony.
A czy poprzecie Tarczę Wschód?
Co do zasady będziemy wspierać te rozwiązania techniczne, które by wzmacniały wschodnią granicę i granicę no, północną, tam gdzie jest Rosja. Natomiast oczywiście na koniec dyskusja musi być o tym, jak na ile mocne te rozwiązania muszą być, bo my przygotowywaliśmy już taki pakiet rozwiązań wraz z końcem poprzedniej kadencji, bo to, co dzisiaj przedstawił pan minister Siemoń, pan minister Kosiniak-Kamysz, nie jest niczym nowym. To jest coś, na czym pracowało wojsko już za naszych czasów i miało być realizowane.
Czyli poprzecie, rozumiem, tak?
Co do zasady tak, no oczywiście zobaczymy, jakie będą szczegóły, ale no, to są sprawy ważne dla Polski. Natomiast cieszę się z jakiegoś cudotwórczego nawrócenia Donalda Tuska, bo on wcześniej mu zapora zwykła przeszkadzała, teraz będzie umocnienia robił takie duże, więc jakby albo to cud, albo po prostu no, zmienił się tak na pokaz. Ale jeżeli miałoby to być zbudowane, to w sumie to bez większej mi różnicy.
A słyszał pan, że Arabia Saudyjska, która kontroluje Saudi, Saudi Aramco, szykuje się do masowej sprzedaży akcji spółki?
Nie, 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 nie widziałem takiej informacji.
Jest i ta, to miałoby przynieść, to miała być bardzo duża transakcja, dziesięć miliardów dolarów. A jeśli to kupią Rosjanie?
Ale to nie jest pakiet większościowy, nawet jeżeli, tak mi się wydaje, no bo to, to, taka kwota to nie jest na pewno pakietem większościowym. Nie wierzę w to, żeby Arabia Saudyjska pozbyła się pakietu większościowego w swojej kluczowej.
Ale Saudi Aramco posiada trzydzieści procent udziału w rafinerii gdańskiej, prawda?
Tak, ale czyli większość posiada Orlen.
Hmm.
Przypomnę, bo wokół tej dyskusji też często jest tak, taka dyskusja, że Orlen sprzedał Saudi Aramco e, rafinerię, ale przypomnę, że w tej rafinerii większość ma Orlen cały czas.
No dobrze, no ale jeśli te trzydzieści procent udziałów trafiłoby na przykład do Rosjan, to co wtedy?
Ale nie może trafić do Rosjan w taki sposób, ponieważ właścicielem jest Saudi Aramco, a Saudi Aramco nadal będzie w rękach Arabii Saudyjskiej, nawet jeżeli by częściowo sprzedali swój, swoje udziały. No, nie, nie wierzę w takie coś, żeby Arabia Saudyjska pozbyła się no, klejnotu w swojej koronie.
trzydzieści procent, tak?
Nie, no, nie, nie, nie. Klejnotu w swojej koronie, czyli swojej najważniejszej firmy.
Mm. Zobaczymy. Na razie to no, lampka się zapala, można powiedzieć. Pytanie od słuchaczy. Czy częścią dealu między PiSem a Suwpolem, czyli Suwerenną Polską, ze względu na brak podziału subwencji było dodanie Funduszu Sprawiedliwości ziobrystom do dowolnego korzystania?
Nie. Nie, no, takie pytanie, na które jest prosta odpowiedź.
No, Krajowe Biuro, Biuro Wyborcze ma się przyjrzeć bardzo dokładnie wydatkom na y, kampanię parlamentarną z ubiegłego roku właśnie pod kątem Funduszu Sprawiedliwości. Y, I jak mają się ujawnione fakty do sztandarów Zjednoczonej Prawicy, na przykład pokora, praca, umiar. To w kontekście Funduszu Sprawiedliwości.
Tak jak powiedziałem wcześniej, no jeżeli te sprawy się potwierdzą jakichś nadużyć ewentualnych, to po prostu osoby, które byłyby winne tych nadużyć, powinny być ukarane. I tak się mają do tego, jeżeli, jeżeli to miałoby być potwierdzone. No.
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.